Wchodzi i patrzy, że tam jest ta lalka, podnosi tą lalkę i z tą lalką, dziękuję bardzo. To, to, ten, ten był nawet dobry, więc może jeszcze raz.
Mam zgrzytnąć?
No,
Poczekaj, tylko się nauczę. O, już umiem. <laughs> No, dobra. Dobra.
dobra. Sceny łóżkowe. No. Dobra, to w takim razie dodatkowo jeszcze pięć sekund. Siami z tymi cieniami, dobra? I akcja. Marysia!
Sorry. Yy, I akcja.
Cień!
Jezu.
Nie, no idealnie.
Nie idę.
Gacie też zgubię. Ślisko, to chodź. Chodź, tam są osty, fajnie.
No dobra, wycisz się.
To nagrywam, ja nie wiem.
Nie, no ja nie wiem, no nie ma.
Ktoś tu dawno nie spał, chyba nikt tu dawno nie spał.
Właśnie, właśnie czuję.
A co? Że co?
Albo nie wiem. Budzi się po prostu, bo chce mu się pić i schodzi na dół, tam bierze z lodówki wodę, nalewa sobie wody.
Ketchup, ketchup.
Yy.
A dobrze biust faluje.
O Jezu.
Fu, jestem uczulony na pyłki.
Ej, Ula, masz telefon przy sobie? Masz ty przy sobie telefon swój?
No.
Rafał!
Cicho!
Mm.
No, stoi się robi. Zadedykujemy film Bobiemu.
No.
O, świetnie! No właśnie nie wiem dlaczego.
O kurde, ale ej, Ula, to jest niezłe, bo tutaj ty, widać twoje ręce. Takie <laughs> małe w kamerze. I duże ciało.
Dobra, no. No.
Albo możemy jeszcze nakręcić z góry ujęcie.
Ja tu szyi do kamery,
Kręć lalką. Potem...
To moja kanapka?
Ty nie masz kanapki, bo nie chciałeś oczywiście.
Cicho.
Spaliła mi się.
No to...
Moja jedyna kanapka się spaliła, super.
Tą lalką.
Nie,
Drużyno, potrzebuję krzesło.
To weź sobie.
Ale tamto?
Tak. Ja już teraz jestem operatorem kamery, więc sorry, nie będę wam przynosić, nie.